Cześć, z tej strony Marci827.pl i dzisiaj będziemy oglądać takie jakby film, będziemy oglądać taki film od jednego youtubera, to jest Pumba, więc możecie tam wbijać na jego kanał, on nie jest polski, ale fajne nawet rzeczy nagrywa, śmieszne. No i będziemy dzisiaj właśnie oglądać, ale zanim przejdziemy do tego odcinka, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na ten kanale, z dzwoneczkiem oczywiście i byle jaki komentarz. No to przechodzimy do oglądania. Dobra.
Emerald! Rich! Rich! Diamond!
O, tutaj Rico widać, że wow, wow, wow. To jest 200 IQ właśnie, nie? Znaczy, no może 200 IQ nie, ale to ładnie tutaj porobił, nie?
Hey guys, thank you for watching. Can we get 30,000 likes on this video?
No i tutaj chyba, wow. Co? Ja nie wierzę, nie? To jest ładne. Jak to zrobili? Co? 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 XD. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Wow, ale go odbiło, co? Ale ładnie. Tutaj mamy jakiegoś Gina i Brocka. Na Star Powerach. No i co się tu wydarzy? Kruk jakiś. O. Wow, wow. Ale to zrobił. Co? Jak to pięknie zrobił. No. Tutaj Frank. Wow. Pięknie to zrobiła ta Bibi. Dobra, tutaj, no co ona zrobi? Co jest to? Co? LOL. Dobra, ile ten film trwa? Okej. No i co my tu jest? O, ale pięknie to stało. Wiecie co? Całego może nie będziemy oglądać. Już zaraz tutaj, ale widać, że tutaj kiepska sytuacja Mortisa. No i zginął. Co? O jest. Ja, co? Co?
Co? Aha, okej. Dobra, i tutaj już będziemy kończyć. Właśnie tu. Dobra, no całego nie będziemy oglądać, no bo ja nie chcę po prostu, żeby ten film był długi, bo muszę tutaj tak jakby szybko to nagrać. Ale jeśli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i byle jaki komentarz. No to trzymajcie się i cześć.